No to witamy, moi drodzy parafianie. Przyjechaliśmy do różowej rezydencji. Dwa samochody nam się zmieściły. Honda ma pralkę i suszarkę. Panie też są jakieś syfy. No i co? No niestety, a to jeszcze dobra akcja. Spójrzcie na to. W piątek dzwoni do mnie agent, mówi, że wszystko zrobione elegancko. Kod do sejfu to 1966. Otwieram sejf i nie uwierzycie, co w środku. Nie ma klucza. Bajka. Elegancko. <laughs> Trzeba się włamać do własnego domu.
Czyli włamujemy się do domu.
Syf na maksa. Zarośnięte wszystko w ciul. Z tej strony w ogóle... Tam jest chyba jeszcze, nie wiem, czy tu z metr przynajmniej. Masakra. No nic. Stodoły, jakieś szopy, to wszystko do rozbiórki. Matko Boska.
Kto chętny?
Ognisko. Matko Boska. Co tu w garażu jest?
Pająki.
No w garażu co? No syf, no co? Nie ma nic tak naprawdę.
Co to za czerwone okna? Jakieś chińskie znaki?
Nie wiem, ktoś tu pomalował, jakieś dzieci albo coś. Dobra, leci na Szczecin. No dobra, dzisiaj tu śpimy, pany.
Jak będzie prąd.
O, właśnie, jeszcze jest myk z prądem, o którym wam jeszcze...
To trochę inaczej wygląda teraz, nie? Obleśnie niż latem, co?
No ale lato to wszystko jest zakwitnięte, to jakoś w miarę wygląda.
To nie jest choinka. Co to jest za rodzaj drzewa?
Nie wiem, ale to drzewo zostaje...
Ja myślę, że to jest choinka. Nie, choinka jest tam, tak?
Ej, patrz, Ala, tu było jeszcze jakieś inne drzewo, ale to padło, widzisz to?
Nie? Kiedy to padło?
No nie wiem, to musiało paść.
W międzyczasie?
No nie wiem.
Ej, ale strasznie to wygląda, nie? Jak to jest?
Halo, to już kupione jest, człowieku. Teraz mi mówisz, że to strasznie wygląda?
To chyba lepiej wyglądało.
Ale masz, patrz, twój ojciec byłby zadowolony, bo ma siedziska wszędzie. On se lubi siedzieć.
Ej, powiem ci, że to deprecha typowa, sorry.
No co zrobisz, no taka depresja jest. No i co, tam sąsiad. A tu my. No i co? Zarośnięte w ciul tam, panie. No a tu jest mój...
Majty.
No co, no tu jest mój warsztat, no co ja będę mówił, nie? Oj, pieńki, pieńki.
Chyba jednak lepiej się wprowadzać. O, tu jest jakaś.
O mój Boże, panie kochany, przecież tu jest tyle syfu. Panie kochany.
Ej! Jezu, ptaki.
Co?
Ale będzie ognisko!
Panie, ale syfu w piździu.
Pewnie możemy spać tutaj, nie?
Mój Boże.
Jak będzie zimno.
Szafy jakieś, drabiny.
Wiesz,
Ej, tam jest jakiś ten. A może tutaj... Przecież to trzeba będzie palić, ale jak nie wiem. Skąd oni tyle tego syfu tu drewna mają?
ale ja się poukłada na bok, będziemy palić.
Matko boska.
Wiesz co, ten kwiatek to jest dzika róża, czy co?
Panie. Co? Tak, a co?
No, to będę robić herbatę.
Dobra, wbijamy się, pany, do domu.
Jezu, ile tu będzie roboty. Mój Boże, kochany. To jest chyba magnolia. Co to jest, Ala?
Tak, magnolia.
No. No dobra.
Ale zobacz, jaka jest zabytkowa taczka.
Co to za słupek tutaj? No idzie na śmieci. Proszę. Drzwi zamknięte.
Moi drodzy, co myśmy tu robili?
Hello!
Nie mamy kluczy do własnego domu.
No ekstra.
To dzisiaj takie akcje robimy?
Tak, ja dzisiaj tu o 4 nad ranem byłem, musiałem się tu wbić.
Ja.
Ala, ściągaj buty, bo tu są piękne dywany.
Perskie?
Ja, ale śmierdzi wilgocią. Ja pitole.
Ale ozonator zamówiliśmy.
Ale zamówię ozonator, sobie chcę ozonować, ale wali jak wilgoć na maksa. Wietrz to, ale otwieraj te drzwi i okna, wietrz to. Wietrz to wszystko.
Ale nie rób przeciągu.
No właśnie tutaj trzeba, Ala. No co? Zdziwiona jesteś? Myślałaś, oczekiwałaś czegoś innego?
Piotrek, ja mam tu mieszkać w tym ekskluzywnej posesji.
No ale no wystarczy kurtyny otworzyć, patrz, wpuścić trochę światła i już świat wygląda inaczej.
Bo te kurtyny może wyprać, słuchaj.
Te kurtyny to idą prosto na spalenisko.
No ale my nie mamy na razie żaluzji, także ty musisz
No to co, weźmie się kupi ten śnieg, taki święta idą, ten śnieg się taki kupi, śniegiem się weźmie. Czy nie? W lato to wyglądało zupełnie inaczej, co?
No, powiem szczerze, że latem to bardziej zachęcająco wyglądało, a teraz to
Dobrze jest. Nie w takich warunkach się, ala ludzie, niektórzy ludzie, kurna, śpią w szałasach i śpią. A ty patrz, jaki masz tutaj komforcik.
O, no właśnie, to jest...
Proszę. Spójrz, jaka ładna łazienka.
Ej, to jest okno, tak?
A jak tu ciemno, chuj. O, żarówek nam nie dali.
Ja wiem. Nie ma żarówki?
Ja.
Wykręcili żarówki?
No chyba będę musiał jechać po żarówki. No mój Boże, kochany.
Poważnie? Nie ma nigdzie żarówek?
Nie wiem, nie ma żarówek.
No, to paliła.
Nie ma żarówki.
Nie ma żarówki!
Nie ma żarówek?
Ej, no nie gadaj, Boże, jacy ludzie.
No nie ma żarówek nigdzie. A tu jest jakaś żarówka. Czekaj, świeci się to?
Jacek, nie ma nigdzie żarówek.
Panie kochany.
Nie mamy żarówki i to zablancwały.
Panie kochany. Nie ma żadnych żarówek nigdzie?
Dobra. Nie, skarbie, słuchaj, to robimy tak.
A to się świeci?
No co ma się świecić, jak nie ma świateł? Przecież pewnie to zabrali też. Nie, to nie działa.
Panie.
A może już nie ma electricity?
Ten mi coś mówił, że klucze wiszą gdzieś behind the door.
Gdzie? No to tu masz jakieś dorsy.
Ej, tutaj są jakieś haczyki. No dobra, no co, no trzeba wywietrzyć to.
Dobra, pożegnaj się i ten, jedziemy ogarniać inne rzeczy.
No dobra, panie kochany, spójrzcie, jaki mamy super nowoczesny zlew. Bajeczka, no kurde. Czego tu nie kochać?
Nie wiem, od czego zacząć w ogóle.
Może od tej pleśni.
Kurka w łeb. Ugh.
Dobra, na razie, kochani. Do usłyszenia.
Na razie. Ale jest podekscytowana.
Donia, przyjeżdżaj szybciej, autentycznie. Czekam na ciebie.
No ona tu ma zaraz być. A nie wiem, od czego wy zaczniecie tak naprawdę. Tutaj nie wiem, czy tu w ogóle...
Od drinka, żeby sobie mocy dać.
Ej, to by chyba był dobry pomysł.
Dobra, skarbie, ahoj wszystkie.
No, nara.
Zróbmy tak.